W tym wyjątkowym czasie, kiedy kończy się Adwent, kiedy oczekujemy nocy, w której narodzi się Pan Jezus, chciałem wszystkim kościerzakom życzyć wszelkiej pomyślności, dużo spokoju, radości na święta Bożego Narodzenia, a kończący się rok, który dla miasta był rokiem dobrym, niech służy podsumowaniom, także przy wigilijnym stole, a nadchodzący dwa tysiące czternasty rok niech niesie nadzieję, niech spełniają się nasze wszystkie plany. Życzę naszym mieszkańcom, ale też wszystkim naszym gościom wszelkiej pomyślności w dwa tysiące czternastym roku.